Kochani, witajcie na moim kanale i witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na projekt Denko. Przechodzę do rzeczy, bo myślę, że ten film będzie dosyć długi. Wezmę na początek te rzeczy, które akurat nie włożyłam jeszcze, nie zdążyłam włożyć jeszcze do torby, ponieważ skończyły mi się przed chwilą, jak wykonywałam makijaż. No i tak, pierwszą rzeczą jest Mincer Pharma. To jest taki Daily Care tonik nawilżający do twarzy z kwasem hialuronowym i skrzypem. Tak naprawdę on mi się nie skończył, ja go nie zużyłam całego. To jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów bodajże, tak mi się wydaje, tak dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Wydaje mi się, że z niego zużyłam jakieś pięćdziesiąt mililitrów, ponieważ ja go przelałam całkowicie do, właśnie teraz resztkę przelałam, do opakowania z potoniku Evre, takiego w sprayu, ponieważ zdecydowanie wolę tak nakładać, tak nakładać tonik, czyli przez atomizer na twarz, a nie wacikiem. I co jeśli chodzi o ten tonik? Super, naprawdę super nawilżający. Jedyne, co mogłabym się przyczepić, do czego mogłabym się przyczepić, to jest zapach, bo zapach ma troszeczkę taki jak szampon Johnson's Baby. Wiecie, czyli taki dla mnie dość chemiczny, no ale ja nie jestem jakaś taka uczulona na zapachy, nie przeszkadza mi to mocno, ale naprawdę super nawilża i to jest fajny, fajny tonik. I to jest tonik z Shiny Boxa i to jest kolejny produkt, którego poznałam dzięki Shiny Boxowi. Naprawdę fajny. I co mi się dzisiaj jeszcze skończyło? Skończył mi się tusz do rzęs, o który często pytacie na live'ie, na Instagramie. Sylwia, jaki tusz używasz? I ja używam, używałam tuszu z Maybelline Great Lash. I ja kupuję tak naprawdę zawsze najtańsze tusze. Nie przykładam do tego wagi. Ten tusz był z Biedronki za jakieś dziesięć złotych, a może nawet mniej. I powiem Wam, że spoko był, wydłużał fajnie. Jeśli chodzi o zostawianie na przykład śladów tutaj na górnej powiece, to mi zostawiał, ale ja mam tłustą powiekę, to chyba dlatego, nie wiem. No i fajnie wydłużał, ale nie zostawiał tego efektu na cały dzień, więc to mi w nim trochę przeszkadzało, ale ja, jak mówię, nie przykładam naprawdę do tuszów jakiejś takiej um, większej uwagi. Po prostu kupuję w Biedronce zazwyczaj te, które są w promocji. Zresztą w Biedronce praktycznie wszystkie tusze są tanie. Co mi się skończyło, bo mi tutaj wszystko wypadało z tej, z tej reklamówki. Skończyło mi się mydło, moje ulubione mydło z Palmolive, takie w piance, to jest ten taki, wiecie, uzupełniacz, nie wiem jak to, jak to tak profesjonalnie na, nazwać, zapas do mydła, o coś takiego. I bardzo, bardzo lubię to mydło, fajnie nawilża i powiem Wam, że jeśli chodzi o tę buteleczkę, która ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów, starcza naprawdę długo. Ja wcześniej używałam mydła Dettol i ono było bardzo niewydajne, szukałam czegoś wydajnego i się opłaca. I to mydło, oczywiście ten cały taki dozownik, nie taki zapas, teraz w Biedronce kosztuje siedem złotych, więc polecam, ja sobie kupiłam.
Skończyłam wodę termalną Uriage, ponieważ jak wiecie, ja przeszłam na pielęgnację bez użycia wody, demakijaż, pielęgnację bez, bez użycia wody. Wykluczyłam całkowicie wodę, jeśli chodzi o swój demakijaż właśnie i pielęgnację, tak jak mówię. Zmywam wszystko płynem micelarnym, czego kiedyś naprawdę nie lubiłam. I jedna z Was mi powiedziała, że to nie jest produkt finalny, że powinnam zdecydowanie używać po nim wody termalnej i tak też zrobiłam. I tutaj kupiłam sobie wodę Uriage, to jest sto pięćdziesiąt mililitrów i kosztuje dwadzieścia osiem złotych w Super-Pharm. Mam już drugą, e, drugie opakowanie w lodówce, bo trzymam w lodówce, bo jest taki fajny efekt, e, chłodzący i woda naprawdę super, tak koi, tak tonizuje e, tę moją twarz. Bardzo, bardzo Wam polecam tę wodę z Uriage i ona mi starczyła. Na początku ja chyba używałam za dużo. I ona mi starczyła chyba na pół miesiąca, aczkolwiek myślę, że nie wiedziałam za bardzo, ile jej używać na początku, aczkolwiek myślę, że teraz, e, s-, będzie starczać mi tak jedno opakowanie na miesiąc, więc to jest, e, ok. Dobra, tutaj kolejne produkty mi się wysypują, mam po prostu całą torbę w pustych opakowaniach i skończyłam krem, e, do twarzy na noc z Tołpy Dermoface Sebio, e, który bardzo, bardzo lubię, bardzo Wam polecam. Daje takie silne, taką silną regenerację, gdyby takie nawilżenie, jest taki skoncentrowany, troszeczkę lep-, troszeczkę lepki, ale to mi nic nie przeszkadza, ja lubię taką, wiecie, taką, e, taką fest po prostu pielęgnację na noc. I to jest właśnie krem, e, do skóry mieszanej, tłustej, trądzikowej, takiej problematycznej. Naprawdę bardzo fajny, e, i myślę, że jest to krem, do którego naprawdę warto wrócić. Ja teraz mam krem z Natury Syberiki i myślę, że przez kilka miesięcy nie będę go zmieniać, ponieważ on jest bardzo wydajny. Ten mi starczył na około dwa miesiące, więc spoko, ale tak właśnie, e, te kremy z Tołpy schodzą. Jak na krem, e, dla mnie, e, jeżeli miałabym porównać do Natury Syberiki, jest bardzo mało wydajny, ponieważ Naturę Syberikę miałam dziewięć miesięcy, a ten mam, e, chyba dwa, ale to jest jeden z moich lepszych, e, kremów, które, e, używałam na noc. No i tutaj mam odżywkę do paznokci z Sally, e, Sally Hansen i zobaczcie, e, tej odżywki jeszcze jest tyle. Tutaj troszeczkę mo-, może się wydawać więcej, mi się wydaje, że jako samej odżywki było troszeczkę mniej, ponieważ ja też tutaj dolewałam zmywacza, e, ale ona mi zgęstniała. Chyba Ania Fokusowana mówiła, że kiedyś tak mi się wydaje, że to właśnie Ania mówiła, e, że ta odżywka nie wysycha i można było ją używać do końca. Albo ktoś mi inny mówi. W każdym razie dużo osób zachwalało tą odżywkę i ona jest rewelacyjna, naprawdę jest rewelacyjna, super utwardza paznokcie. Zawsze mnie pytacie, e, ile ja noszę paznokcie, ja Wam mówię, że tydzień, ale tak właśnie jest i ta odżywka jest super, to jest taki utwardzacz, ja mówię odży-, odżywka.
Ale niestety do końca nie wytrwała, zgęstniała. Dolewałam raz zmywacza, było ok, dolewałam drugi raz, a za trzecim razem ona już mi tak zmętniała i za każdym razem jak ją starałam się u-, używać, to robiła mi taki efekt taki jak gdyby, e, nie za szkłem, tylko tak jakby takie zamrożone szyby były, wiecie o co chodzi. E, to właśnie taki efekt mi, e, mi dawała już po dolewaniu za po prostu zbyt dużej ilości chyba zmywacza już, no bo ile można dolewać cały czas do, do jednej odżywki, także ona już idzie do, do kosza. Troszeczkę szkoda, że, no, że tak akurat, wiecie, no w połowie, tym bardziej, że tego produktu jeszcze jest dużo, no ale niestety nic, sam produkt bardzo dobry i dzisiaj kupię sobie drugie opakowanie, bo bardzo, bardzo lubię. No i tutaj płyny micelarne, słuchajcie. U mnie teraz idą bardzo, bardzo szybko, od kiedy przestałam myć twarz wodą, no to po prostu wiadomo, wszystko, wszystko muszę zrobić płynami micelarnymi. Jak mam jeszcze cięższy makijaż, to idzie ich po prostu więcej. Różowy, mój ulubiony z Garniera, jeden naprawdę z najlepszych, sprawdza mi się cały czas, bardzo Wam polecam. No i drugi, który leżał już u mnie od zeszłego roku, z olejkiem, z takim olejkiem, nie wiem, czy to jest arganowy olejek, w każdym razie z olejkiem, który moją twarz może nie tyle co zapchał, ale bardzo, bardzo przetłuszczał, a tym samym powodował jakieś takie powstawanie małych mm, krostek. Nie miałam do czego go zużyć, ale słuchajcie, wymyśliłam sobie, że od kiedy przestałam myć twarz wodą, to używałam go tylko do oczu i właśnie do demakijażu oczu sprawdzał się rewelacyjnie. A zastanawiam się, czy nie kupić sobie takiego jeszcze właśnie z olejkiem, bo ten z olejkiem wydaje mi się, że lepiej zmywa makijaż, makijaż oka. Super się naprawdę sprawdził. On też jest do makijażu wodoodpornego. Naprawdę super, jeśli chodzi o, o oczy właśnie. Tutaj teraz waciki, których ilość mi się zdecydowanie podwoiła, jeśli chodzi o, o demakijaż bez użycia wody. Idzie ich po prostu zdecydowanie więcej. Waciki z Belli, z Clinique. Chyba najbardziej lubię te z Clinique, aczkolwiek lubię też z Biedronki waciki, ale jakoś tak ostatnio nie, nie kupowałam. Co tutaj jeszcze mam? Mam maseczki, które zużyłam, jak byłam w domu, a nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłam w domu, ponad miesiąc temu. To są te z Lomi Lomi, które mi wy polecałyście, a tak naprawdę jedna z Was mi polecała. To są maseczki na siedem dni tygodnia i tutaj na przykład mam maseczkę z, z aloesem, z, z miłorzębem japońskim, z winogronem, z ogórkiem i powiem Wam, że wszystkie maseczki mi się sprawdziły oprócz tego aloesu. Aloes mi strasznie podrażnił i wysuszył tą skórę, a tak naprawdę wszystkie maseczki bardzo, bardzo fajne. O, tutaj mam jeszcze dwie maseczki schowane. Super, polecam Wam tę serię tak na początku, żeby kupić sobie pudełko, żeby sprawdzić, która maseczka Wam podpasuje. No, a potem po prostu kupować sobie osobno na przykład te, które polubiłyście najbardziej. I tutaj mam maseczkę ze zwierzaczkiem, które są bardzo, bardzo modne ostatnim czasem. W ogóle te zwierzaczki zawładnęły, zawładnęły internetem. Ona kosztowała siedemnaście złotych i to jest bardzo dużo jak na jedną maseczkę, bo na przykład to całe pudełko kosztowało trzydzieści pięć złotych, a tu było siedem maseczek, a ta jedna maseczka kosztowała siedemnaście, więc to jest kupę kasy i powiem Wam, że ta mi się totalnie nie sprawdziła. Ona mi tę skórę tak właśnie, tak samo jak ta oleosowa, podrażniła, ona nie była jakaś taka mocno nawilżona, no totalnie, totalnie nie. Nie spodobała mi się ta maseczka. To jest maseczka z Holika Holika, jeśli chodzi o te zwierzaczki. I tutaj mam jeszcze jedną maseczkę z Holika Holika, rozjaśniającą. I ona wygląda tak i ta kosztowała osiem złotych i powiem Wam, że tą robiłam ostatnio i ta mi się właśnie sprawdziła. Super, naprawdę nawilżyła tę skórę, tylko po niej mi wyskoczyły takie małe, chyba tutaj pod właśnie pod nosem wyskoczyły mi takie małe potówki. No i ja myślałam, mówię, kurczę, pewnie mnie zapcha. A na drugi dzień wszystko mi zniknęło i było ok. Także ta maseczka naprawdę super, dała fajne nawilżenie. Teraz mam odżywkę, o którą miałam naprawdę bardzo, bardzo długo. To jest odżywka z Bani Agafi, to była chyba jakaś, aha, na cedrowym propolisie. I ja ją używałam na całe włosy, naprawdę bardzo, bardzo fajna. Taki przyjemny zapach, troszeczkę taki ziołowy, wiecie, no nie każdemu może, może on się spodobać, ale mi się naprawdę bardzo podobała i świetnie, no świetnie działa po prostu na moje włosy. One były takie miękkie, nie puszyły się tak, także naprawdę fajna, fajna odżywka. I tutaj moja ulubiona maska do włosów z Alterry, którą używam bardzo często na końcówki. To jest z owocem granatu i aloesem. Super, naprawdę taka skoncentrowana, porządna. Te moje końcówki, mimo tego, że ja włosów nie ścinam jakoś bardzo często, są w bardzo dobrym stanie, także myślę, że w większości też dzięki tej masce. Bo i tutaj mam peeling cukrowy do ciała z Nacomi, to jest masło shea, olej makadamia, kawa, zdecydowanie z naciskiem na kawę, bo, bo czuć tutaj bardzo, bardzo. Jeśli chodzi o ten peeling, pokazywałam go Wam na zdjęciu, że był on w promocji w Hebe. Ja często kupuję peelingi w Hebe, bo tam są takie ciekawe peelingi i bardzo fajnie zdzierał, mocno, co dla mnie jest bardzo ważne. No i fajnie, fajnie wygładzał tą skórę. On tak ją mi wręcz wygładzał, że ona była taka, taka wiecie, taka jak gdyby gładka, taka bardzo na, naolejowana, że zastanawiałam się, po co ja jeszcze balsam używam na to, ale rzeczywiście no po peelingu konieczne jest użycie balsamu, ale super, zdzierał i dawał takie natłuszczenie skóry. Naprawdę świetny, świetny peeling.
A tutaj mam kolejną maskę, ale tym razem jest to maska, em, do rąk i to jest taka maska z Biedronki, z, e, brzoskwiniowa jakaś i ona, jakby są tam takie dwie rękawiczki, które wkładamy, e, wkładamy ręce, no i czekamy trzydzieści minut. No i ten efekt rzeczywiście był bardzo, bardzo taki, em, natłuszczonych, natłuszczonych rąk, wręcz czekałam, aż to wszystko mi się, e, wchłonie. E, no ale że po trzydziestu minutach od zdjęcia, e, tych rękawiczek nadal miałam te dłonie takie jakby troszeczkę, e, lepkie, e, no to mówię trudno, umyję ręce, no bo już wiecie, no nic nie mogłam zrobić, bo wszystko mi się przyklejało do rąk. Umyłam ręce i wiecie, ja nadal odczuwałam jak gdyby takie, e, takie natłuszczenie, czyli to natłuszczenie jest rzeczywiście takie nawilżenie, e, rąk, e, prawdziwe, nie jakieś takie sztuczne, wiecie o co chodzi, że nakładacie, e, nakładacie krem, ręce niby macie gładkie, e, pój-, pójdziecie pod wodę i wszystko, e, już zniknęło, nie ma, e, nie ma efektu. Tutaj ten efekt był i naprawdę fajna, e, fajna maseczka. Mm, tutaj mam kolejny płyn micelarny z L'Oreal i to jest płyn micelarny, który jest identyczny jak ten Garnier. Składem r-, nie różnią się wcale, tylko gdzieś tam kolejnością, ale skład jest identyczny, jest tyle samo, e, składników i ten chyba jest, e, dużo droższy, bo ten kosztuje dwadzieścia jeden złotych albo dwadzieścia dwa złote. No wiadomo, można też spotkać w promocji, e, ale to są dwa identyczne, e, identyczne płyny micelarne, bardzo fajne. I tutaj kolejną rzeczą jest szampon z Got to Be, e, Schwarzkopf, to jest, e, taki jakiś limonkowy, to jest suchy szampon oczywiście, ja go dostałam w Shiny Boxie, e, a że miałam dwa Shiny Boxy, mam jeszcze, e, jeden, e, w moim, e, w moim kuferku. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajny szampon, tylko słuchajcie, ja Wam mówiłam, że on nie zostawia śladów i on rzeczywiście nie zostawia śladów, ale on nie zostawia śladów pod koniec. Ja dopiero się zorientowałam przy użyciu tego drugiego szamponu. E, on jak gdyby jeszcze jest go dużo, e, ale i on normalnie psika, ale nie ma już jak gdyby tego produktu, rozumiecie, że nie zostawia tych, e, tego szarego, e, osadu. I to już nie jest do końca tak, wtedy nie są jakby do końca tak odświeżone włosy, jak ten, jakby ten szary osad jest, rozumiecie, o co chodzi. Także troszeczkę dla mnie to jest dziwne, bo on jest naprawdę super, e, fajnie, fajnie włosy po nim wyglądają, ale jak gdyby jeszcze jak jest tak, e, gdzieś w tej buteleczce było tak może z jedna trzecia produktu, no to już nie pryskało mi tym osadem i nie wiem, o co chodzi, ale ogólnie szampon naprawdę bardzo fajny. E, tutaj mam krem, e, do, do pielęgnacji biustu, e, z Mamas, który też dostałam w jakimś tam pudełku, e, od Shiny Boxa. Zużyłam go już naprawdę dawno temu. Ja ogólnie uważam, że wszystkie kremy do pielęgnacji biustu działają, e, podobnie. E, może wiadomo, kobieta, która, em, e, która, e, jest w ciąży, ma dziecko, inaczej by to, e, odbierała, e, ale na moje, na moje potrzeby u mnie było naprawdę spoko, było to nawilżenie, e, i nic poza tym innego takiego rewelacyjnego się nie działo. Ja ogólnie lubię produkty do biustu i ten był naprawdę, e, fajny.
Teraz mam dwa, dwa, dwie takie próbki. Słuchajcie, jak byłyśmy z Klaudią w, tym, w tej marinie, to wzięłyśmy sobie szampony. Powiem Wam, że szampon, jaki, jaki tam był, no nie wiem, nie wiem, nie wiem jakiej, jakiej firmy używa, um, używa po prostu szamponów Marina Hotel, ale to było rewelacja. To było coś takiego, że włosy, które już były mokre, umyte, one były tak gładkie, tak lejące, tak po prostu, wiecie, przechodziły przez palce. No naprawdę, jestem ciekawa, jakie, jakie to były szampony, bo były rewelacyjne. Także musiałam Wam powiedzieć, Marina Hotel ma naprawdę super szampony. Już nie mam miejsca, gdzie chować, gdzie stawiać tych produktów. I tutaj mam maseczkę, którą skończyłam. Rzadko kiedy kończę takie duże maseczki. I to jest maseczka z Antipods. Bardzo droga maseczka, bo kosztowała chyba sto pięćdziesiąt złotych, ale to jest z miodem manuka. Jedna z lepszych nawilżających maseczek, jakie miałam. Naprawdę super, super maseczka i polecam każdemu, jeżeli macie jakąś taką większą gotówkę i chcecie ją wydać na fajną maseczkę, to ta z Antipods z miodem manuka jest świetna. Tutaj mam maseczkę Topa Green Naczynka i powiem Wam, że ta maseczka była fajna, ona mi tą buzię nawilżyła, ale nie było to jakieś takie super mocne nawilżenie. Mam dużo innych, lepszych maseczek. I tutaj mam y, pomadkę Matte Style Lip Lakier z Astora. Piękny kolor, cudowny kolor, na ustach wygląda przepięknie, ale tylko przez pięć minut. Nawet jeżeli nie jem, jeżeli nie piję, ona mi się dookoła tutaj rozmazuje, w ogóle zaczyna się ścierać. No dla mnie coś tragicznego. Wyrzucam, nikomu nie oddaję, bo ona jest naprawdę beznadziejna. I mój ulubiony korektor z My Secret, Kamuflaż, którego naprawdę uwielbiam. Miałam dwa takie korektory, zużyłam każdy do końca, każdy. I bardzo żałuję, że, że go już nie mam. Ale mam teraz na stanie dwa korektory, więc muszę zużyć. No a myślę, że kiedyś na pewno do niego wrócę. Super są te kamuflaże, naprawdę super. Nie są mocno kryjące, ale na moje potrzeby wystarcza. No i na koniec już olejek z drzewa herbacianego na wszystkie takie pojawiające się krostki. Dla mnie bomba, jeden z naprawdę z najlepszych olejków, który przede wszystkim działa. Bardzo Wam polecam, jeżeli macie często jakieś takie problemy. O mi na przykład dzisiaj ten policzek wysypało, nie mam pojęcia dlaczego, no ale jak coś, to zawsze olejek herbaciany na noc i jest ok. I słuchajcie, to wszystko, to wszystko. Myślę, że ten film będzie trwał około dwadzieścia minut, no ale tych produktów niestety było bardzo dużo, ale cieszę się, że już nagrałam ten film, ponieważ mogę spokojnie już to wszystko wyrzucić i nie kumulować, ale no tak jak Wam mówiłam, że Wszystko mi się zaczęło kończyć, po prostu wszystko, a teraz mam taką, em, taką w ogóle, mm, taką manię, żeby to wszystko zacząć z-, zużywać, bo kiedyś tak wiecie, jedno napoczęłam, drugie napoczęłam, a teraz już, e, nic takiego nie robię, jak mam, to zużywam, kończę i zaczynam dopiero nowe, więc tak, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie znać, co z tych wszystkich produktów, które zużyłam, e, nam Wam się najbardziej spodobało, zainteresowało Was, że też coś z tych produktów zużyłyście i Wam się podobało albo nie podobało. E, czekam na Wasze komentarze, oczywiście kciuki w górę, bo to mnie motywuje i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!